Ale musisz to tak zrobić, żeby ich je zobaczyć. E, e, widzisz je?
Tak, są.
Ale te, a, a, a teraz włącz.
No są włączone już, włączyłem już.
T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, mamy tutaj w Nowym Dworze Gdańskim dwa wspaniałe tygryski. Zobaczcie, drodzy Państwo, jak, jak one się chowają, a niech pyszczki nam pokażą. One, one są bardzo kochane.
Żeby tutaj nie wchodziły, nie?
Do kamery pokazać, proszę. Takie, takie śliczne, takie, takie pokazujące całą swoją krasę kociaki.
Tak? Tutaj sobie mogą pochodzić, aby tam do, do kuchni nie wchodziły.
Zobaczcie, kochani. Ludzie się tak nie kochają, jak mogą się ko-, jak, jak mogą się tak kochać te wspaniałe kotki.
Tak, jak kotki się kocha.
T V dwadzieścia cztery Reporter Sky pokazuje na cały świat w tej chwili te wspaniałe, te wspaniałe nowodworskie kotki. Nowy Dwór Gdański. No chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, kociaki. Niech was Polonia później zobaczy. I rodzina Rothschildów albo Rockefellerów. The most beautiful of the cats in the world.